Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku prezentujemy serwery z Minecraft. Dzisiaj jesteśmy na MultiHard i właśnie prowadzimy Was po tym serwerze. Ja jestem Widelec, a ze mną jest...
Mister Sikson, siemano.
Tak, i pokażemy wam właśnie co i jak, gdzie co jest na serwerze. No to tak, tutaj mamy enchant taki mały. Tak, tam prosto jest Skyblock, ale raczej nie będziemy pokazywać. Tam się wchodzi i wyspę się tworzy albo coś takiego. Tam mamy PvP, a po lewo jest parkour. To zaczniemy od parkura.
No bo my mistrzowie parkura jest.
Dokładnie. Chodźmy na te czarne, ostatnie.
No i będziemy każdy parkour po trochę przechodzić.
Aż się nam nie znudzi, bo... Znaczy, aż przejdziemy, nie? Bo my zazwyczaj przechodzimy każdy parkour.
O. <laughs> Tak.
Oj, spadłem.
Też spadłem.
Lama.
Jesteś lamą, lama.
Ty jesteś...
Szkoda, że tu bić nie można tylko, by było dobre.
No, ale bym cię zabił.
Kurczę. Pieczony.
No i znów spadłem na tych szybach.
Nie no, nie będziemy tu 2 godzin skakać, nie bójcie się, widzowie.
Nie. Dobra, ja nie spadłem, to... Lama.
Ty, skąd ja mam nasionko?
Bo wygrałeś chyba.
Tak?
No nie, dobra, idziemy na następne.
Ci. Może ja przejdę, nie no, dobra.
Dobra, chodź teraz na te szare.
Nie szalę?
U, lawa. Tu będzie ostro. Jedziemy koksem. O, dobra, ale koks. Nie, ja te wszystkie mapki już przechodziłem przed nagraniem, także...
No bo trochę ćwiczyliśmy, tylko się pewnie stresujemy trochę.
No. Trema. No nie, no podpaliłem się.
Tema.
A nie, bo to nie bije.
No to nie bije tylko coś.
Ale skill.
Z tego szkła nie mogę na ten płotek przeskoczyć. Też.
Ja tam... <laughs> Dobra, nic nie mówię. Się nie będę śmiał, bo sam spadłem. LOL, nie...
<laughs>
Cicho bądź. Dobra, patrz. O, widziałeś to ski, a ty nie przeskoczysz, pa. <laughs> LOL, on...
Pacia mi nie działa. Nie to żartuję.
Tutaj to taki duży przycisk, taki podłużny.
A dzięki, ty to informatyk jednak jest.
No na pewno enter naciskałeś. No i przecież spadłem, bo już miałem biec. Weź ty lamo, ty. No! Dobra, idziemy na następny parkour.
A, bo co, bo mi wychodzi?
Chodź na niebieski.
Dobra, chodź.
O, to ja przejdę. Chyba.
Mhm.
O, to się nazywa skill. O.
Ty ktoś... Oj, spadłem.
Lama, lama. Lamczysz. O.
Poczekaj, aż ci dogonię.
No dobra, bo spadłem, to masz fart. O, jakiś koleś przyszedł.
Haha.
Dobra, idziemy na następne.
Nie, daj, daj. No dobra.
Chodź na czerwone, na czerwone.
<laughs> Daj, daj.
Chodź, czerwone. O, tu trzeba sprinta mieć. Ja mam sprinta w realu i tak, i tutaj. I coś się śmiejesz? Coś ci nie podoba? Czy co? Z czego ty się śmiejesz? Bo ja nie wiem.
Dobra, bez komentarza.
O, doszedłem za zakręt na tym czerwonym.
Tak.
No. Znaczy, ja już tu ogólnie byłem, no ale... Sixen mi zazdrości na pewno.
<laughs> Tak.
Oj, no. Dobra. Chodź teraz na żółte, bo przeszedłem, nie? I właśnie mnie wywaliło.
Mhm.
Chodź na żółte.
Wszystko będzie widać w filmiku.
No to zobaczycie. Przeszedłem. I mnie teleportnęło.
Nie słuchajcie się tego.
Dawaj, chodź tutaj, no. Na żółte. Patrz, patrz jaki skill. Dogonisz mnie?
A gdzie jesteś?
Tam, tutaj o, macham rączką.
A no widzę.
No nie!
O, elo. <laughs>
I tak mnie nie dogonisz. Ja mam skilla, a ty nie masz. Patrzcie.
No czasem się jakby...
Och. Uwaga.
No nie.
Jest! No nie! Nie, o. Ski.
Dobra, jak wpadniesz, to idziemy.
Czekaj, bo ja to przejdę chyba. O, dobra, idziemy.
Dobra, o, dobra, idziemy.
Zielone, ostatnie nam zostało.
Jeszcze jedno. Ostatni. No, my lamimy trochę, ale...
To chyba mów za siebie, nie? Bo ja mam skilla. No weź no ten koleś, jestem jego fanem na pewno i... O, znaczy on jest... Dobra, cicho. Już pomyliłem się.
<laughs> O Jezu.
O, tutaj są... O, ale skill! To było po prostu epi! Widzieliście to? To było fajne, nie? Tak nie umiecie.
Tak.
Fuck.
<laughs> Lol. Ja chociaż byłem tam dalej, za zakrętem. Tylko, co z nami będzie, kiedy znajdziemy się na zakręcie?
Na zakręcie, co tam idę?
No nie no. Dobra, idziemy dalej.
A, bo co? Bo za zakręt.
Byłem na zakrętem, ja za tym drugim też. Dobra.
Za tym drugim. Cześć.
Dobra, chodź teraz na PvP.
Dobra. Na PvP mam cię. Tylko od razu mówię, nie bijemy się, mamy sojusz.
Dokładnie. Chyba że sami zostaniemy, to już go dednę.
Tak. Ehe, ehe, byś chciał.
No to tak, tutaj mamy dla Super VIPa PvP, tu jest dla Diamond Member, o, gracz i VIP.
Poczekaj na mnie, stary.
To ja tylko seku wezmę, no.
Poczekaj na mnie.
Właśnie jak wchodzimy tutaj, to mamy od razu EQ dla początkującego. O, mieczek mi się nie zmieścił, lol. Tutaj założymy sobie, o, pyk, pyk, pyk. Okej, idziemy tam. Jesteś tu?
Idziemy ich tam porwalać, no.
Idziemy ich, pozabijamy ich tutaj.
Włączyłeś czas?
Tak, tak.
No i ile już jest?
6 minut.
O, no to mamy jeszcze ho, ho, ho. Ty, ale cofka była.
Tak naprawdę to nie włączyłem czasu, ale dobra. Okej, lećmy tutaj czysto.
A nie włączyłem. Gdzie ty jesteś?
A nie wiem, biegam sobie gdzieś.
Dobra, pobiegamy.
O, skrzynka!
Co w niej?
Nie wiem, nie doskoczę tam chyba. <clears throat> Pusto. O nie, no, kamikadze jakiś, kurde, no, padłem.
<laughs> Dobra, ja czekam na ciebie. Szybko dawaj.
Ale ja chyba nie będę miał EQ, bo to co jakimś czasie się ten... Co jakiś czas się robi.
Dobra, to właśnie bez sekundy, nie wiesz.
Aha, mam ich zabić bez EQ, ta?
No.
Spoko, ale zobaczę jeszcze, czy... A, no nie ma. A, zrobili tak, bo ja ich zabijam z fabki.
O nie! Dead na lol zabiłem.
Ha, padłeś, lol, XD. Twoje buty miałem właśnie. O.
Tak?
Gdzieś. To się nazywa skill. Zabiłem ciebie i nie miałem... I koleś zabił mnie.
Byś chciał, byś chciał. Marzenia. Warto mieć marzenia, może to tak powiem.
Dobra, ja idę go zabić, bo tu kończy się. O, jest mieczyk twój, heheszka. Mam twoje... On mnie nie widzi.
Nie, nie, nie! <laughs> Nie ty, lawo, nie!
No przecież sojusz ci pokazuje, nie? Zobacz.
Lawo, won!
Czemu ty mnie bijesz? Weź.
Nie, nie, nie. Dobra.
Ha, widzicie?
No i tym miłym akcentem możemy skończyć.
No co ty, ja chcę cię jeszcze pozabijać.
Dobra, chodź, lamsia. Każdy wie, że ty lamsia, ty się wywyższasz.
Wywyższasz. To co, że się wywyższam, bo chcę cię zabijać. Idziesz?
Tak.
Okej.
Łopa Gangnam Star. Łop, łop.
Łop, łop, łop.
Dawaj, chodź.
Minecraft Style.
Nie przeklinaj.
Kto to dodawał? Kto dodał Minecraft Style?
Nie wiem.
Style?
Nie pamiętam już.
O, itemki mi się wygenerowały.
No niech to!
Co niech to? Dedłeś?
Nie. No chodź, idziemy. No kurde. Nie! Nie bij! Mam jedno serduszko, no! Wiesz co, ale ty jesteś kolega.
<laughs> A kto mnie zabił wcześniej?
Ha. Widziałeś jak ci... No nie, pająk! Fuck, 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 fuck.
O, jakiegoś gościa tu widzę.
Dobra, uciekłem mu. Ha, nie znajdziesz mnie już.
O, taki cwany jesteś.
Ops, ops, cycki, cycki. Tą piosenkę raczej każdy zna.
O czym ty młody?
Dobra.
O czym
Lecimy! Musimy znaleźć jakieś dobre Q, Pro 4 albo coś. Lecimy, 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 lecimy. Tu coś było wtedy. O, lecimy do góry. Na wieżę. O, już prawie do... Jest skrzynka, jest. Oby nie była pusta. I jest łuk.
u mnie jest
Ale ja nie mam...
Ile tu gości zenchantowanych? Jakiś tu sojusz jest człowieku. I wszystko ma taką specjalną od VIP-ów. Zbroję.
O lol. Ja bym na twoim miejscu zwiewał.
Dobra, bo i tak zaraz kończymy, nie?
No.
Tu trzech i oni się nie biją i to jest taka beczka. Oni się nie biją.
Taka beczka. Beczkę to ja mam na podwórku.
<laughs> Ale poczekaj, wysnajperuję.
A ja sobie tu wchodzę do góry i może będzie jakaś skrzynka.
Księga? O, ale dostałem, lol.
A, lama. Nie ma skrzynki!
Lol.
To po co ja tu wchodziłem?
Zjadłem. Dobra, dawaj kończymy, bo
Czekaj, ja jeszcze tutaj... O, dobra. Dobra, chodź na spawn, chodź. Już padł.
będzie ci się teraz regenerować 2 godziny. Będziesz płakał.
Dobra, chodź. Chodź, bo późno już to nagrywamy.
O nie, poczekaj. Spawn. Spawn. I jeszcze mam takie jedno pytanie. Czy byście chcieli, żebym ja z Tomkiem, dla was widelcem,
Oj, no co jest? Przepraszam was za to.
chcieli nagrywać mapki Escape? Jak tak, to piszcie w komentarzach.
Tak.
Bym bardzo prosił.
I z tym miłym akcentem zakończymy dzisiejszy odcinek, także do zobaczenia i cześć.
Siemanko!